Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj ja i tatuś.
Ja będę mniej mówił, bo jestem po dentyście dzisiaj.
No i dzisiaj ja muszę operować odcinek i sorry, jak będzie to zamułka, ale po prostu mam...
No dzisiaj bez dźwięku gramy, może coś podłożymy cichutko w tle.
No. I przy okazji...
Bo tam są problemy generalnie z tym dźwiękiem.
No tak. Ale coś postaramy się ogarnąć, ale generalnie to dzisiaj może być odcinek typu
Ostry łomot.
tragiczna atmosfera, bo tata jest po dentyście, po zębie, a ja mam załamanie nerwowe po straceniu w Minecrafcie. Ale nie powiem czego, zobaczycie na odcinkach.
O, do dobicia był.
O! Kur...
Uważaj, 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 problemy, problemy.
Ja się z Bibi biorę. Ona mi dwa... Ty, patrz.
Jesteśmy w złym miejscu.
Ja się muszę zregenerować, poczekaj.
Dobra, mam ulta.
Ja zaraz będę miał. Dawaj, dziada.
A gdzie on jest? On wyżej jest.
Wyżej. Weź strzel, strzel. No.
Jest, dobra, przytruty.
A co to za dziad?
A to jest chyba Leon.
Tak? Taki ułomny skin? Skitraj się, bo tam jest ktoś na daleko jeszcze. Widzisz?
Ja mam ulta.
Tara jest. Odejdź. Odejdź. Co z tego, że masz ulta?
Ulta mam w razie co.
No i ja chcę tego kameleona dobić. A spierniczę stąd. Gdzie on jest? Ty dawaj ją od góry, ja od dołu. Idź. A, mogę przyjmować ciosy.
Uciekła, uciekła. No nie, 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 cofnij.
Kurde.
Ja będę dymił.
Dym, bo ja nie mam życia. Edward jeszcze tam jest na dole, nie?
Mam w razie co ulta i odepchnięcie mam.
Widział mnie? Ała! No dobicie. Leży!
Dobra, nice. Ja trzymam ją na dystans.
Musiałem uciec, sorry. Gościu był na dobicie, ale ja nie miałem życia. Chodź szybko. Oni są na dobicie, wszyscy. Chodź.
Dobra, idę, idę, idę.
Primoż tam się z nim... Uważaj, Leon, po lewo, w krzaki.
Dobra, o.
Nie, oni mają dużo gemów. Chociaż, idziemy?
Nie mają. Nie no, spokojnie, spokojnie.
Ty od góry, od góry, od góry. Idź od góry.
W razie co zwolnię ich, zultuję ich.
Wiesz, zaganiamy... O, jeszcze ten przyszedł, super.
Dobrze, nice.
O,
Odpalam.
a, dobra. Poradzisz sobie? Nie, mnie nie ma.
A, pięknie.
Dobra, ładnie.
<clears throat> No, to było coś.
Ja mam najwięcej eliminacji. Jackie, Jackie.
Jackie dobra, przez ściany bije, no.
No, Jackie mocna, ale...
A trucicielka też nie jest zła tutaj.
Ja w ogóle teraz zbieram na trójcielkę, wiesz? Weź mi to zostaw. Uderz raz i zostaw.
I co, na środek, czy tu dołem pójdziemy? Dołem.
Dołem, dołem. Uderz i zostaw. Prawie. No, dobra.
Dobra, idzie. O, ale chestów.
Ło kurde.
Na bogato. Oni mogą...
Poradzisz sobie, bo ty masz większy zasięg. Ja idę na dół. Nieważne. Już idę.
Dobra, dobra, dobra.
Daj mi pozbijać sobie to.
Dobra.
Niech podejdzie. Dziad.
Dobicie.
Żegnam.
Uważaj, uciekaj.
Uciekaj, uciekaj. Dobra, biorę tego chesta jeszcze.
Bierz od...
Uważaj, bo nas przyjdzie teraz nas.
Niech podejdzie śmiało, teraz mogę się z nim bić. Uważaj.
Ulta ma, wiem, wiem, ale ja jestem mocny już, bo mam 6 kulek.
Ja może go zbejtuję.
Czekaj, bo będzie puszował, będzie. Kurczak głupi. Nie, no nie idź, nie idź.
A co to za bomby?
Zginiesz, zginiesz. Cofnij, cofnij. No właśnie, mówiłem cofnij.
Kurde. Co to za bomby przylepne? Oj, dobra.
No kurczę, nie miałem ulta jeszcze, brakowało.
Ta, on...
Ale to jest chore, on kiedyś nie mógł przez ściany skakać, a teraz może skakać na ulcie przez ścianę.
Jedna kulka i cię porobił z pięcioma.
To jest niefajne.
No.
Kiedyś nie mógł skakać przez ścianę.
Nie wiem.
Kiedyś tylko mógł w miejscu podskoczyć.
Wiesz co? Jackie tutaj musi...
Góra może, co?
Dobra. Ja myślę, czy po tym meczu nie wyjdziemy i ja nie zmienię postaci, bo mam pomysł.
Zobaczymy. Uuu, tu w ogóle pusto jest.
Co myślisz?
Możemy wyjść.
O, B. B i Max. Dawaj, ty od góry.
No ale Max będzie szybki bardzo. Obi jest bardzo mocny, jak mnie drugi raz trafi tym swoim pociskiem. No błąd zrobiłeś.
Nie miałem ataku, ale bym go zabił.
Dobra, ja muszę chociaż ulta sobie załadować.
No. Nie, ona ma większy zasięg, nie podchodź.
Ona, no ja wiem, ona ma większy zasięg i będzie mnie zonować. Idę na dół.
Dobra. Jestem.
Dobra, Max dostał w czapkę. O, biłem się na środku.
Idziemy?
Dobra, podtrułem go.
Ała.
No uważaj, uważaj.
Wiesz co, ja tu zostanę.
Bij, żeby...
A, ty też nie masz gemów.
Oni górę biją, oni górę biją, dobra. Niech oni biją, niech oni biją górę, spokojnie.
Niech podejdą, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj. Tak.
Dobra, ja zostanę tu.
Nie, cofnij, no dobra. Ale nie byłeś w krzaku.
Ja chcę ulta, dobra, mam ulta.
Oni muszą podejść, żebym ja ich mógł pacnąć.
Zwalniam. Ajej, jak to się stało, że na hitas?
Wyszedłem z krzaka, mnie zobaczył.
Dobra, uciekaj.
Nie, luz, tu mnie nie będą gonić. Chyba. Nie, nie gonią mnie. Bo
Kurde, ale jest mocny ten.
kruk na blisko nie ma opcji ze mną, no bo jestem Jackie, bądź co, bądź nawet 0 gemów.
No, a bez jak on skoczy i zatruje, to...
Ja tu zostanę. W razie W.
Dobra, ja będę pilnował.
No. Weź wyjdź i powiedzmy się cofnij.
Idę zobaczę, co tu się dzieje. Nic się nie dzieje.
Ale ty zginiesz.
Dobra, górę mamy czystą.
No. Tak, wejdź do tego krzaka, żeby cię widzieli. Do krzaka, chodź do mnie.
Tu jest czysto. Czekaj.
Chodź do mnie do krzaka.
Ja bym próbował, wiesz co,
No nie, bo on ma większy zasięg niż ty.
Ale ja bym próbował sobie ulta chociaż załadować, wiesz? Będę ich tu podtruwał. O, idą, idą, idą. No niepotrzebnie żeś wychodził, po co?
Dobra. No nie, chciałem do... Dobra, oni chcą się teamować.
Ale ja nie chcę się teamować.
<laughs> Ja też.
Nie ma żadnego teamowania.
Chciałem... Dawaj to!
Dobra, mało mu zbrakło.
A! Co? Nie żyje gościu.
Dobra.
Zabity, zabity, zabity. Ten się...
Nie mam szans, wiedziałem. Ona jest na pierdnięcie.
Szkoda, że ja też.
Nie, na dół idź, na dół, za ten niżej krążek. O tutaj, no, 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 no. Dobra, już drugie miejsce, to już na luzie.
Cicho! Przez ścianę! Byłem za ścianą.
Nie, u mnie byłeś normalnie na tym.
A u mnie byłem za ścianą.
Nie, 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 u mnie byłeś.
A, mieliśmy wyjść.
No dobra, to wyjdź, zdążysz jeszcze.
No. Wiesz co ja bym wziął? Rzadki, bardzo rzadki, może być.
No.
Wziąłbym Dynamike'a.
No weź Dynamike'a, on przez ścianę bije.
Taki, bo to będzie strefa i w razie W.
Ja będę na blisko, no, ja będę na blisko, a ty po prostu przez ściany będziesz bił, nie?
No. No i mi przy okazji ostatni Dynamike dropnął, nie?
Dobra, dobra, no, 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 no.
Dynamike, ale mam go na pierwszej mocy i drugiej randze, nie?
No nieważne, no, ale ogarniasz. Ja też już trochę grałem kiedyś, to damy radę.
No. Robimy tak, ja rzucam powiedzmy swoje laski, tam już jestem bezbronny i nagle ty wyjeżdżasz.
Może tu, może zróbmy ambusza tutaj przez krzaki, chodź tu, w lewo, w lewo, ambush, no zasadzkę zrobimy tutaj.
Co to znaczy ambush? A.
Dawaj, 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 w krzaki, w krzaki.
Czyli stara nowa strategia, tak?
W krzaki, w krzaki, tak, tak, zobaczymy, czy nam pyknie.
No, czyli tak zwana kamperiada, którą kiedyś tak...
Patrz, jest tu, gdzie to? I burst!
Kłopoty!
Dobra, poszło.
Nie, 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 nie! Pomóż!
Uciekaj. Ja go podtruwam go, podtruwam go.
Odejdź!
Do mnie, do mnie, do mnie. Zwalniam go.
Spłoniesz!
O kurde, dobije mnie.
Zabij go, zabij.
Jezu, jaki fuks.
Poczekaj z tym, poczekaj.
Jaki fuks, jaki on jest mocny, ten gościu.
Ja mu rzuciłem laski pod tą.
Dobra, weźmiesz tego klocka, co?
No, to nie podchodź.
Bo jesteś, masz tą niezniszczalność chwilową, dobra.
Tak, tak, tak.
Ale ciężko było. What the fuck, maka.
Dobra, strefuję krzaczki.
No dobra, tu pusto.
To czekaj, bo mam większy...
Tu zadymie, tam mamy pana rakietowca.
O!
Czekaj, jeszcze zobaczę tu.
Ja się skitram tu. On ma 6.
No nie, nie skitrasz.
Nie trafiłem bombą, ale jestem głupi.
Chowaj się. Ja tu
Ale on jest tak obity.
Tam gościu z krzakach, szósteczka banan.
Serge.
Ulta ma uważać.
A nie rzucę.
Dobra, zużył ulta, zużył. Nie sięgam.
To też?
Uciekaj.
Luz.
Uciekaj.
Ja przez ściany będę i chuj.
Uciekaj.
O kurde.
No właśnie, o tym mówiłem.
Zapomniałem, że on ma zwiększonego speeda. Uciekaj, uciekaj.
No, no jak? A, on zultował, tak?
Ten Dynamike to słaby pomysł.
Kurde, ale zginął, zobacz, zginął.
Tak?
Nie, on jest dobry pomysł, tylko przez ściany musisz bić.
Mam pomysł.
To jest bardzo dobry pomysł, tylko przez ściany, no.
Wiesz, co powinieneś ty wziąć? Tika.
Nie, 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 nie.
Najbardziej upierdliwe kombo wszechświata.
Nie, nie, bo jak nas ktoś na blisko podjedzie, na przykład skoczy na nas ten. Dobra, weź to, ja idę ambusza zrobić.
Ale kiedyś to było najgorsze, pamiętam, nie wiem, czy dalej tak jest, ale Dynamike i Tik to było się pochlastać, no.
Dobra, idziemy za nimi.
Surprise.
Jakiś zeza ma chłop.
Ja też, wiesz.
U, mało mam.
O! Co to jest za bohater?
No dobra, zginąłem.
Nie, cicho bądź. O, dobra, nieważne.
No zginąłem, no niestety. Ta, sam jesteś łapka w dół, buraku, ty tam.
No, łapka w dół, spadaj. <laughs> Znowu się...
Nie lubię takich toksycznych graczy, no kurde, no.
No i dają łapki w dół, no co to ma być? No szanujesz przeciwnika, no.
Żeśmy wyszli po prostu źle. A teraz tu przez środek pójdziemy.
Nie strzelaj do tego, ja to sobie zbiję na spokojnie. Albo strzelę raz.
Idę do góry, zobaczę. Biją coś, biją, biją. Dobra, mocno obity, mocno.
Ja tego Leona.
Idę na niego.
Idą.
Z góry weszli. Dobra, zbieramy czesty, zbieramy czesty i spadamy.
Tak, tak, tak. O ty dziadzie.
Dobra, obity mocno, obity.
Ta on ma większy na środku co się dzieje.
Czekaj, czekaj, czekaj.
O Boże.
Dobra, dobra, spokojnie. W razie co będę uciekał do ciebie, a ty będziesz zonował ich.
Dobra.
Poszli do góry.
Gonimy ich czy na środek?
Tu możesz przez krzaki. Ja tutaj sprawdzę te krzaczki. Ginie, ginie.
Ale dostał hita.
Ajajaj, uważaj, uważaj, uważaj. O, co to było?
Ale
O, co to było? To jest Leon, przecież on znika. Cholera jasna, zapomniałem, ale nas zrobił w balona.
ja ten. A on nie był w krzaku?
Nie, mi się wydaje, że on był na niewidce.
Bo ja się zagapiłem się patrząc na lewo, bo z lewej biegł Dynamike.
Chodź jeszcze raz ambusza spróbujemy. Albo ty idź tu prosto do góry.
Dobra. O, będę bejtować, będę do ciebie ściągać.
Bejtuj, a ja tyłem pójdę.
No.
Zobaczymy. I tam rzucaj. W razie co uciekaj bardziej w moją stronę.
Już tam jest. Daryl idzie, uważaj.
Ta, on wiedział, że ja tu jestem, ty. No chyba jakieś jaja.
No bo Dynamike...
Zabije mnie.
Luz. O ty dziadzie.
A to są boty chyba w ogóle, ty.
Dynamike przecież by nie szedł na Daryla na czołówkę.
A gdzie jest ten drugi?
Nie było już drugiego. Nie, 100, 164, idę ją łoić.
No, no. Właśnie zauważyłem.
Nie żyjesz.
Ło, chłopie, co ty tu robisz?
Nara. O ty dziadzie.
No czemu go nie dobiłeś? Zabiję mnie. Ach, kurde, no weź to, weź, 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 bo idzie siódemka i uciekaj do góry.
Nie strzelam, bo to nic powolny.
No uciekaj, uciekaj. Dobra, teraz już go masz. No to boty są.
Ta, bo...
Zabiję cię. No nie. Dobra, ja mam ulta w razie co.
Ja też. Oje, dobra, mogę rzucić na środek na krzaczki?
Nie, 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 nie rzucaj na razie. No zobaczymy, czy ktoś jest, nie?
Mhm. Jest.
Tu nikogo nie ma.
No podejdź, dziadzie, to cię...
Dobra, odpalam. No muszę. Kurde, ale zmarnowany ult.
Też mam ulta.
Musiałem rzucić. Dobra, ale tutaj przynajmniej gościu padł.
Gdzie oni tam?
Idę tu dołem.
Ui! Puf.
Nie, to boty są, no.
<laughs> O, Sergiuś.
Tutaj, tu gdzieś siedzi.
Serge. Nieważne.
Dobra.
Dynamite.
Myślałem, że tu gdzieś siedział w krzaczku.
Dynamikus porobił, no.
Dobra, jeszcze z 5 mieczyków i myślę, że...
Ja bym chciał tego Masmagusa mieć, tego Mushroma.
No on jest mocarny, on pojedynek robi i nie możesz wtedy odpalić skilla, nie?
Ja se poradzę z tymi czasami iść dalej.
No raz ci dmuchnę może.
No, bo ja mam na 4 ataki, więc idealnie.
Dobra, idę dalej.
O.
Gości mam na dole, uważaj, idzie ten do ciebie. Będę ich zonował, zonuję ich cały czas.
Luz. Edward?
Eduardo.
Niezłomny? O Jezu, to ja go robię.
Ale uważaj, bo na ciebie skoczy.
Nie skoczy, nie ma ulta.
No ale będzie miał, bo może ma ładunek.
No podejdź, buraku.
Może mieć ładunek.
Dawaj go.
No nie wiem jak, ale nie razem na pewno.
Albo tam jest. Morciś, Morciś jest.
Ale na pewno nie razem. Tu w krzaku siedzi?
Pomóż, pomóż, pomóż.
Dobra, cofnij.
On ma ulta!
Mówiłem. No i zginę teraz. No i zginę, bo go źle odepchnąłem. Dziadostwo to jest. Nie można się pchać.
A ten twój ult odpycha? A ja się nie pchałem, ja byłem za ścianą.
Nie, ja mam takiego skilla, że odpycham. <clears throat> Ale nie miałem ulta. Ja muszę najpierw mieć ulta naładowanego, to jestem go w stanie zwolnić, bo tak to on mnie dopadnie zawsze.
Ja muszę tą bombę rzucać w krzaki. Co, Bushmana robimy?
Nie no, idziemy do góry, zobaczymy może.
Kurde, buguje się coś.
Daleko, no daleko są. Dobra, nie podchodź, nie ma szans. Oni już to zrobili dawno.
On to środeczek.
Czekaj. Dobra, poszli na środek.
Wiesz co, ja może zbejtuję. Dobra.
Zatrułem mocno.
O!
Co cię zabiło?
Edward wyszedł z krzaków.
Ale na dole jest?
Na dole, o, widzisz. On był w pojedynku.
Dobra, dobra, widzę go.
Nie strzelaj, oni nie wiedzą, że tu jesteś chyba. Nie strzelaj w ogóle.
On wie, że jestem.
Ale masz ulta, nie strzelaj, nie strzelaj. I nie stój tu, bo cię Bo może trafić.
Bo mnie nie trafi. Uważaj, tu gościu jest u góry, no.
Ja wiem. Tylko póki...
Ja tu stoję, czekam cały czas.
Ja go skroję.
Tylko ty tam nie podchodź za mocno, nie puszuj.
Mhm. Za ścianą byłem.
No właśnie, no mówiłem.
Byłem za ścianą.
Mówiłem, nie puszuj za mocno.
Ale byłem za ścianą, jak on mnie zabił? I w ogóle moja bomba na niego nie zadziałała, wybuchła w zasięgu, nie?
Dobra, ja tutaj cały czas kampię.
A ma pro. You are cheater, a nie pro, chłopy. Dobra. Rzucam laseczki.
Dobra. Dobra, idę dołem.
Miny, uważaj. O! Odejdź! Odejdź!
Kurde, ginę, no nie, no nie wierzę, ja nie widziałem tych min.
No dobra.
Uciekaj, uciekaj na dół. Zbierz po mnie, zbierz po mnie.
Nie, mam 600 życia, co ty?
A no dobra, uciekaj.
A ja tamtego...
Tam jest, pamiętaj, że tam Eduardo gdzieś się czai. Schowaj się tu w krzakach.
I tak obiłem tego boa, straszliwie go obiłem.
No dobra, ja idę bejtować, ja mam ulta. Tu gdzieś ten siedzi. Na dole siedzi. Uważaj, nie podchodź na dół, bo
On mnie na dole właśnie skroił, wiesz?
na dole siedzi ten, Eduardo.
No dobra, to sobie. No znowu trzech na...
Spokojnie. O jak? Ale jak? Halo!
Zresztą strzela jak z jakiegoś shotguna.
Kurde, jak on trafiał, ty. Ja tam, kurde, co to za mecze są w ogóle z czapki teraz?
Nie, jednego wygraliśmy, jak ja nie wiem, lubię i nie lubię tej gry.
No dobra, no trudno, dobra, tu zejdziemy na dół, ale nie puszujemy środka.
Na dół, ale na środek na dół.
Te dwa chesty. No tak, ale ja nie chcę tego środka robić, bo jak będą
No. Ale mówię środek na dół, czyli te dwa chesty.
nas, wiesz, huzia, no i huzia na juzia, to nas będą, kurde, przez ściany bili, nie?
I stoimy w krzakach. Ewentualnie rzucę tą bombę. Nie jesteś w krzaku.
Jestem.
Nie jesteś.
Aha, sorry, ja patrzę na ciebie. I co, tu ktoś gra? Tam kaktus, u góry jest Leon, dobra.
Widzę. Idzie do nas, uważaj. Oj, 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 masz kłopoty, chłopcze. Ale ciężko tym trafić.
Ty, no jak to jest możliwe, że on mnie na dwa hity ściągnął mi full HP, no jak to jest możliwe?
No, co, chłopcze? Goni cię
Co tu się dzieje dzisiaj? No nie, nie chase'uj, bo on odrodzi zaraz.
No to poczekam z tą bombą.
Weź na ten.
Ja mam czas, chłopie, spokojnie. Ja mam czas, dawaj, gonimy ich.
No nie, on jest mocny.
Ta, nie mam dystansu, jasne.
On jest mega mocny, kurde, ten gościu, no.
Ale dostali, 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 dostali.
Ale on bardzo mocno bije ten kaktus, no.
Piklerz nie żyje.
Kto?
Piklerz. Kaktus w sensie. A ja mam bombę znowu.
Ojej, błąd to był. Dobra, odepchnąłem go. Zginąłem. Zbierz po mnie. Ale ja dzisiaj warzyw...
A, uciekł.
Odrodził, odrodził, idź do góry.
Wiem, ale on nie wie, gdzie jestem, luz.
Co tu się dzieje?
Ta, jasne, wiesz, gdzie jestem.
Nie, przez ścianę ci przeskoczy.
Faktycznie. No i co uciekasz?
O, dobra, dobra, on nie może cię ten obić. Ja muszę sobie ulta założyć.
Chodźcie! Co to za krzak?
Nie wiem, ja sobie muszę ulta założyć.
Nie, poczekaj, poczekaj.
Kurczę, jeden ładunek potrzebuje ulta.
Ty! Poczekaj. Weźmy ich, chase'ujmy tak, żeby oni musieli być w środku.
Dobra, mam ulta.
Żeby oni musieli...
Ten jest zabity, dobij go. O, prawie.
Nie trafiłem. Żeby oni musieli być w środku, żeby tamci się nimi zajęli na spokojnie.
Odpalam.
No dobra.
Nie mogę, nie miałem już mocy.
To leży jeden.
Zabij ostatniego. O, nie dasz rady. Zultował cię.
No, a ja miałem jeden pasek do ulta.
O, ale tam się wysypało.
Kurde.
Dobra, ostatni meczek gramy.
Dobra. Tym razem robimy taktykę Kamperiada.
Zobaczymy, co tu z tego wyjdzie.
Proponuję.
No ciężko, ciężko. Taka mapka, taka właśnie na ściany, nie? Mocna. Idziemy górę robimy?
A przecież my mamy najlepsze te na ścianę.
Robimy na górę robimy?
Możemy robić. Ej, ale ładny skin dla Bibi.
Idę tym.
Ui.
Dobra. Idę dalej, idę dalej. Dobra, tam ci wyszli. Ja będę tu ten kampił. Nie ma go chyba. Dobra.
Oni byli... O, a tam nie ma?
Nie wiem.
Ta, nie trafiłem cię ani razu. Dziadzie, chodź tu.
Dobra, ja go tu będę zonował, wiesz?
My ich nawzajem tak strefujemy, że oni do nas nie podejdą.
No dobra, dobra, ale oni są... Pamiętaj, że Tara to jest mocna.
Wszyscy są mocni w tej grze. Z wyjątkiem Karla.
Też nie wiem, czy coś na środku. Nie, Karl jest też mega mocny.
Karl? Ten dziadek na wózku?
Środek pusty jest?
Nie chce mi się wierzyć.
Dobra.
Bi, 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 bi. Nie jest pusty. Ale dostaje ktoś hity.
Dobra, mam ulta? Mam ulta.
Gluchy!
Kurde, balans. Musiałem z ulta odpalić, bo to badziewie by mnie zabiło, ty. Uważaj, ginę! Dobra, stoję z boku. Rzucaj, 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 rzucaj.
A.
Bejtuj, ja tu zejdę, zobaczę.
Ona ma ulta znowu. Będzie rzucać te duchy. Ja idę od lewej, to od prawej.
Tu jest czysto, w tym krzaku.
Tara, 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 dobicie, dobicie, dobicie. Chodź tu, dziadzie, jeden.
Tu nikogo nie ma.
No kurde, na dobicie. Ja ją Dobra.
Dobra.
O, pff, 12, 15 kulek chłop ma.
Uważaj, bo może mieć... No! Ult! Jak to jest możliwe, że on jeszcze żył, ten chłop?
No łapka w dół, dziadzie.
Ale jak on możliwe, że jeszcze żył, chłop? Ty, no przecież ja go zwolniłem, odepchnąłem, jeszcze go biłem cały czas, on jeszcze żył.
Nie wiem.
Dobra. No ale nie było źle, drugie miejsce.
Ale łapkę w dół dał, nie szanuję.
Dobra, my się na dzisiaj pożegnamy. Bardzo fajne, energetyczne meczyki.
No, mimo to w ogóle, mimo przemęczenia i ja mamy dawkę emocji.
Tak, tak, mamy dawkę emocji, także nieźle.
I no, my się na dzisiaj pożegnamy. Mam nadzieję, że wam się taki luźniejszy w sumie dzień nagrywkowy podobał. Że tak się wyrażę.
I do zobaczenia.
No, pa, pa.